Głosowanie. Przywitanie było. Odczytanie protokołu z poprzedniego zebrania. Wnioski, propozycje do odczytanego protokołu. Przyjęcie protokołu z poprzedniego zebrania Komitet Platformy. Wystąpienie pana posła Janusza Dzięcioła. Wystąpienie przewodniczącego Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej. Wystąpienie przewodniczącego Koła Miejskiego. Przedstawienie spraw związanych z Kołem Młodych Demokratów. Podjęcie dalszych wniosków w sprawie strony internetowej koła. Wnioski, zapytania członków Platformy, no i zakończenie zebrania. Kto z Państwa jest za przyjęciem proponowanego porządku zebrania?
Zechce podjąć.
Dziękuję uprzejmie.
Osób o niskich dochodach winni się oni osobiście jako pan prezydent poinformował, ewentualnie zawiniła. Następne pytanie, czy można wypisać, jest to, że możliwe dotyczące zagospodarowania terenu po zakładach mięsnych i drugiego etapu średnicówki. Odpowiedź.